Mamy dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Pierwszy odcinek w tym roku na kanale. Serdecznie was witam, Wyklęty. E, teraz inaczej niż zazwyczaj standardowo się witałem. Może jako taka swoista zapowiedź lepszego, lepszego, stanowczo lepszego roku niż, słuchajcie, dwa tysiące dwudziestego, który uraczył nas epidemią, e, pożarami, wybuchami chyba wulkanów, jak dobrze pamiętam, szarańczą, wojną. Nam dwa państwa się tam, już nie pamiętam teraz jak się nazywają, możecie mieć teraz na ekranie, się leją między sobą. A i omal jeszcze Jankesi gdzieś zaczęli się z Irańczykami na naparzać po mordach. No ale widzicie, mamy już dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Na, na póki co styczeń zapowiada się e, bardzo przyjemnie, bo już połowa się, słuchajcie, skończyła, a bądź co bądź jednak, jako że w styczniu już całe bomby, no może, przepraszam, bomby, przysłowiowe bomby nam spadały na łeb, teraz jest naprawdę przyjemnie, śniegu co niemiara, co od lat nie było widoczne. Pięknie się zapowiada, słuchajcie. Kontynuujemy otchłań pierwszy, słuchajcie, pierwsza rzecz, którą trzeba było chwycić, otchłań. I teraz już mam nadzieję porządniej, porządniej teraz się za to zabierzemy, że przynajmniej cztery odcinki się pojawią w tym miesiącu. Jeszcze, a mamy dwudziestego czwartego. I teraz słuchajcie tak, aż se ściszę delikatnie, kurczę, pięknie gra ta muzyka. E, słuchajcie, gdybyście się zastanawiali, Voices Patrick, e, Patricios, chyba jego autorstwa tutaj, e, piękny ambient. I teraz tak, podlewelowałem sobie, słuchajcie, troszeczkę postać, e, troszeczkę. Na czwarty poziom, słuchajcie, wjechałem. Udało mi się nawet e, zarobić troszeczkę grosza i kupić jeszcze napierśnik, który daje mi ochronę przed urazami razy, ochronę przed urazami trzy. Bardzo przyjemnie się sprawdza u mnie. No i jeszcze umiejętności, jeżeli sobie tutaj wbijemy, możecie zauważyć, że wcześniej na ostatnim odcinku mieliśmy sześćdziesiąt jeden procent na sztyletach, teraz prawie siedemdziesiąt, sześćdziesiąt dziewięć, nie? W tej chwili. O, bardzo, bardzo przepraszam, mamy, więc żeśmy się troszeczkę podrasowali. Ale jeżeli generalnie mamy tutaj, słuchajcie, e, przypominam sobie ostatni odcinek, zrobiłem tutaj jeszcze małego testa. E, ostatnio tu żeśmy się tu, tłukli tutaj mniej więcej, jak widzicie, pod Keją. Jak tam wchodzimy już na lewo, mamy na zachód, rozpościerają nam się ścieki i to jest bardzo ciekawe miejsce moim zdaniem. Już żeśmy tam wyłapali jakąś tabliczkę, wyłapaliśmy trochę monet, e, całkiem nieprzyjemne szczury oraz kraby jaskiniowe tam się znajdują. E, weźmy sobie, powtórzmy jeszcze. Może być. Dobra, na, niech powiedzmy przez chwilę, że może być. I wydaje się, wydają się te ścieki bardzo interesujące, ale trzeba powiedzieć, że nie za bardzo jesteśmy, nawet pomimo tego czwartego, słuchajcie, levela, e, e, nawet pomimo lepszego uzbrojenia oraz lepszych umiejętności, nie jesteśmy w stanie za bardzo mierzyć się z tymi jaszczurami tak naprawdę to był, by, był, byłby czysty fart. Albo się uda, albo się nie uda. Nie mówiąc o tym, że pokonując jednego szczura jaskiniowego, zaraz możemy napatoczyć się na drugiego, one są dosyć agresywne. Dlatego niestety w dalszym ciągu kanały pozostają dla nas niedostępne. A zważywszy, słuchajcie, że już mimo wszystko, patrzcie, wezmę sobie teraz, one są umiejętności, e, jeszcze raz dane. Zwróćcie uwagę, że na czwartym poziomie myśmy ani razu nie wpadli do żadnej gildii, ponieważ no... Nie ma ło- gildii łowców tutaj w stolicy krasnoludów. Także niestety my tutaj mamy momencik, jak ja sobie tu wam jeszcze wam powiem, sześćdziesiąt osiem lat, gdzie się tutaj powinno pisać o sesjach treningowych. Eee, patrzcie, akurat tutaj nie piszę, ale mamy tam ileś tam sesji treningowych. Eee, o, tutaj jest na dole. Treningowych i ćwiczeniowych czternaście możecie widzieć, o treningowych mamy osiem i to jest w ogóle niewykorzystane. Dlatego z tego powodu, słuchajcie, no nie mam już innego wyboru. Pomimo uzbrojenia sobie dalej nie, nie, nie dajemy rady, trzeba iść już do Mantaru, do stolicy ludzi. Trzeba się stąd wynosić. Eee, ta mapa już dłużej nam za, za, za chwilę się nie przyda. Będziemy pracowali... A, tutaj jeszcze popatrz, popatrzyłem. Korzystajcie sobie z otchłań phantom kropka com kropka p l. Bardzo wam się przyda. Tu między innymi taka już w innym programie wyrabiana, my się, wam, wam ten program podawałem chyba na poprzednim odcinku nawet. E, Jest, słuchajcie, taka mapa, mapa już pełna, uzupełniona, e, bardzo nam się na pewno przyda, jest o wiele fajnie zrobiona. Nawet kiedyś jeszcze, jak ja to próbowałem pykać, e, mogliście widzieć, mam swoją własną mapę i to jest moja własna. Oj, ale się przy, słuchajcie, przy niej męczyłem jednak, a się dopiero dowiedziałem, patrzcie, że można przy tych mapach robić o takie coś. I po prostu łatwiej te strzałki poniekąd robić i w ten sposób na przykład kreować sobie drogę. A ja to jeszcze robiłem o, w taki sposób, jakby kopiowałem to po prostu klawiszem R i tak mi to szło, nie? Topornie, bardzo topornie, ale widzicie, taką mapę mam, ona nie jest do końca jeszcze pełna, e, ale powinna nam wystarczyć, gdybyśmy musieli na pilnie coś znaleźć. Także no, słuchajcie, e, Mantar. I tam od razu pierwsze co zrobimy, to słuchajcie, idziemy do, e, idziemy się przeszkolić. Zaraz sobie to zobaczymy, ale najpierw, dobra, jesteśmy pod Keją, od razu sobie stamtąd wyjdziemy. E, weźmy sobie momencik, tutaj wam, e, o, tu tutaj mamy otchłań, e, to powinno być, słuchajcie, teraz up. Jesteśmy na wejściu na wejście na Keję, to jest tutaj, wejdziemy sobie na west, idziemy teraz do świątyni. Tam w świątyni będzie się znajdował nasz kochany Maglotar, e, który pomoże nam, jeżeli chodzi o, tutaj jest momencik świątynia, e, pomoże nam się wydostać i przeteleportować do tamtego miasta, więc teraz mamy, jesteśmy tutaj, e, raz, dwa, e, w dół, słuchajcie, teraz możemy pójść e, na ulicę pustą, e, ulica pusta, na sam dół, proszę bardzo, west, west, teraz north i north, o proszę bardzo, mamy, słuchajcie, Maga Lotara.
Kapłan krzyczy klator. Czekaj, krzycz klato. Albo powiedz. Zobaczmy, co się stanie. Powiedz klato. Nic się nie stało. Ale dobra, słuchajcie. Eee, weźmy sobie jeszcze, odpalmy coś. A, dobra. To się automatycznie przewija, ale trzeba kartę po prostu załączyć, nie? E, dwie, słuchajcie, bardzo fajne rzeczy jeszcze ewentualnie. E, trzeba naprawdę z tymi komendami E, obczytywać się, jeżeli chodzi o te komendy. Bo widzicie, na przykład, pamiętacie, w poprzednim odcinku dano nam się zrobić tabliczkę i próbowaliśmy to czytać, tutaj komendą właśnie czytaj tabliczka. Yy, nie, nie chodziło. Próbowaliśmy ją zbadać, nie chodziło. A jest jeszcze trzecia komenda, obejrzyj. I dopiero jak weźmiecie obejrzyj tabliczka, to wtedy dopiero wam się pojawia jej opis. Tabliczka to trójkątny kawałek drewna z wypalon- wypalonym napisem na jednej ze ścian. Napis brzmi Drugnot, zarządca kanałów. Yy, I widzicie, już się teraz dowiedzieliśmy, że przede wszystkim kiedyś owy Drugnot zarządzał tymi kanałami. Być może, jeżeli jeszcze żyje, albo jakiś potomek jego żyje, byśmy mogli o te kanały się zapytać. Eee, trzeba byłoby pobiegać, ale wiecie co, powiem wam tak. Zostawmy w ogóle sobie ten temat kanałów na moment, kiedy będziemy mogli, bo na pewno będziemy mogli, prawdopodobnie nie będziemy mogli wrócić do tego miasta i będziemy już mocniejsi, na tyle mocni, żeby te kanały w ogóle móc badać, nie? I cokolwiek tutaj robić. No dobra, to... Aha, jeszcze jest druga rzecz, jeszcze jest druga rzecz. Zauważyliście pewnie na arenie, przede wszystkim jak ja się tłukłem, flaki zostawały. Myśmy te flaki kiedyś próbowali sprzedawać, e, średnio to wychodziło. Jest lepszy sposób na to, żeby pozbywać się śmieci leżących na podłodze. Można rzeczy poświęcić. I to nie zaznaczy poświęcić jak święconą wodą, tylko poświęcić bogom, nie? I wtedy te magiczne rzeczy znika- magi- te rzeczy magicznie znikają i bogowie coś nam niby za to dają. W tym wypadku za flaki albo zwłoki dostajemy jedną złotą monetę, ale przynajmniej jest porządek na arenie i zawsze to jest jedna złota moneta do przodu. Także jakby co, zawsze możecie poświęcić coś. Eee, chciałem przez chwilę powiedzieć kogoś. Ciekawe, czy mógłbym teraz poświęcić maga Lotara. Byłoby zabawnie. Zapisz. Poświęć kapłan. Zobaczę, czy to jest możliwe. Nie masz czegoś takiego. Szkoda. Myślałem, że będę mógł troszeczkę masakrować tutaj ludzi. Eee, tak z, e, joking. E, joking, kurde, co ja gadam już. E, jak, jakby mnie jakiś kiedyś w przyszłości robot słuchał i się zastanawiał, czy ludzkość jest w porządku, no to może po takich filmikach wywnioskować, że nie będzie w porządku. E, ale dobra, zagadaj mag. Eee, mam jeszcze pewne problemy, zapewne bla, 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 arena już mi się znudziła, co ciekawszego powiesz mi bla bla. Eee, o mieście... E, do mojej sprawy z pamięcią, tak zapytajmy się go. Eee, dobra, chciałem się udać do Mantaru, szóstka. Eee, zgoda, sam planowałem się tam wybrać, ale już tu nie wracam, więc bądź pewien, że załatwiłeś wszystkie swoje sprawy tutaj. Eee, nie da się tu wrócić? Eee, zwykłą drogą nie. Kiedyś parę statków kursowało między Hexelon a Mantarem, ale od kiedy latarnia w Mantarze jest nieczynna, ostatni ze statków Panna Morska zrezygnował z tej trasy. O, to możliwe, że już nie wrócimy.
Dobra, trudno. E, jeszcze raz słuchajcie, szóstka, jestem gotowy. Znakomicie. Zatem wypij tę oto miksturę. Ja również za jej pomocą się tu przyniosę. Rzekł e, to mag łyka, e, rzekł to mag łyka zawartość fiolki i znika w krótkim, błękitnym rozbłysku. Kurczę, wcześniej zawsze to były takie runy teleportacyjne, tudzież jakieś zaklęcia. A w tej chwili po prostu wystarczy wypić sobie miksturę i się teleportujecie. Dobra. Eee, Okej, okej, okej. Ekwipunek, bo mamy tutaj, bo musimy pamiętać dwie mikstury, słaba mikstura relaksu, niebieska mikstura. Wypij niebieska mikstura. No to wio. Zażyj. Może zażyj. O, zażyj. Mikstura nie ma smaku ani zapachu. Wraz z pierwszym łykiem świat zaczyna się rozmywać, jakby spowijała go błękitna mgła. Mgła gęstnieje, a błękit przechodzi w granat, a potem w czerń. Nagle rzeczywistość powraca i stoisz w środku placu świątynnego. Zatem jesteśmy. Musisz, e, miasto musisz poznać na własną rękę, bo ja nie mam czasu, żeby cię oprowadzać. Ale adrem wspomniałem o miksturze. Składniki, które są mi potrzebne, to aloes, kwiat bambusa, kwiat paproci, dziewięć sił, nie wiem co to jest, e, pewnie jakaś roślinka, sok dzikiego wina i grudka żwiru. Część z nich znajdziesz w Skuldust, część tu, a część w Dominion. Droga jest daleka, a i słyszałem, że obecnie drogi do obu tych miast są obecnie zablokowane. Z tym zapewne będziesz musiał sobie poradzić sam. E, po drugiej stronie tej świątyni nieco na południe jest karczma pod klonem. Tam mnie możesz często spotkać. Daj mi znać, jak zdobędziesz składniki. Dobra, słuchajcie. Czyli jakby co, już mamy jakąś misję. Weźmy, zobaczymy, co to mamy misję, questy. Dobra, weźmy sobie print screena, jakby to walnijmy. Nie chciałbym utracić e, tych informacji, ponieważ on tutaj nam już daje informację, wiecie, że mamy coś na niego zdobyć. I fajnie byłoby to zdobyć. Eee, dobra, e, zobaczmy pomoc, może jakieś zadania, żebyśmy mieli jakąś taką listę zadań, może szybciutko. Eee, bla, bla, zabij umiejętności działania ekwipunek, szybko, pierwszy obejrzyj, bla, bla. Walka czy chodzenie, czytanie, dziennik, dziennik. A, nie posiadam dziennika. E, dobra, słuchajcie, jakby co. E, o, przygody. Przygody, lekcje. E, lekcje Lotara, dobra. E, później ewentualnie się, słuchajcie, za to weźmiemy. Najpierw musimy się troszeczkę przeszkolić. Więc, e, dobra, spójrz. Zobaczmy jeszcze, gdzie jesteśmy. A, jakby co, słuchajcie. E, jakby co, zawsze możecie też wziąć, spójrz, jakaś osoba, na przykład mag. I wtedy jakby co, też możecie dzięki temu się rozej, rozeznać, czy przeciwnik już jest umierający, czy nie umierający. Jak jest, no, jak wygląda. Warto też tej komendy używać. Co ciekawe, fontanna, czy to tak by zadziałało? No widzicie, nie działa. Dobra. Eee...
To teraz sobie zobaczmy. Po montaże. My teraz wylądowaliśmy gdzieś przede wszystkim na placu świątynnym. Rezydencja, magazyn, plac Defilad, opuszczony broń, brama północna, rezydencja, wyrwa. W ogóle można sobie zapiszmy przede wszystkim. Eee, East. Eee, plac targowy. Plac świątynny, plac targowy. Patrzcie, teraz człowiek musi się ogarnąć. To jest arena. Te ulice są cholera tutaj na tej mapie nienazwane. Chyba jednak moja mapa pod tym względem jest lepsza. Eee, plac Defilad, brama wschodnia, szybko jeszcze to zobaczę, wyrwa murze, Sutera. Eee, ciężko po tych ikonkach bezpośrednio się ogarnąć, co jest czym, więc wiecie co, skorzystajmy jednak z tego, co mamy. Dobra, plac świątynny. Eee, plac świątynny, momencik, na tutaj mamy, momencik, tu jest świątynia. O, możecie, wam pokażę, spójrz, kapłan. I to wam powinno od razu dać, o, co na przykład on nosi przy sobie, ee, strzegą go bogowie, co można poznać po znaku rangi wyższym na płaszczu. E, kapłan jest w znakomitej kondycji, sto procent H P, może to po prostu oznaczać, nie? Dobra, e, plac targowy i myśmy teraz szli na wschód, na wschód, czyli ze wsch- zachodu na wschód żeśmy szli, na plac targowy, plac Defilad, placyk, placyk, opuszczony dom. E, zaraz przybliżę to ewentualnie, tylko siebie, tylko nas znajdę. E, Parter, ulica Klifowa, ulica Klifowa, rezydencja. Oj, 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 oj. Plac cmentarny, pokój mistrza. O, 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 tu, tu. Tutaj, słuchajcie, patrzcie, tu jesteśmy, dobra. Czyli myśmy teraz znaleźli się tutaj, na, jesteśmy na placu targowym i teraz, dobra, patrzcie, jak blisko mamy tutaj piekarnię, jakby co, tu jest troszeczkę sklepów, na pewno nam się przyda. Karczmie pod klonem znajdziemy Magalotara, o właśnie tutaj, gdybyśmy potrzebowali. E, ale my potrzebujemy gildii, e, naszej gildii łowców. E, wejście do gildii wojowników, nie, gildia wojowników nam się nie przyda, to jest bar w jakimś tam mrocznym, antykwariat, gildia magów jest. Eee, mieszkanie, gildia złodziei, gildia skrytobójców, nie. Jest, o tutaj, hol gildii łowców, czyli tu się musimy dostać, więc teraz tak, tu się musimy dostać i jesteśmy gdzieś tutaj. Czyli teraz tak, e, wyjdziemy sobie od razu e, na skrzyżowanie, wyjdziemy sobie teraz na wschód, idziemy, o, dobra, na skrzyżowanie, jesteśmy tutaj. Teraz sobie idziemy na e, ulicę Murną. O, i teraz jak jesteśmy tutaj, to możemy sobie iść do ulicy Głównej. Eee, West, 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 ulica Główna, jesteśmy tutaj. Eee, na plac cmentarny.
Okej, jesteśmy tutaj. Jeszcze sobie odpalmy jakąś muzyczkę. Trochę dzisiaj takiego będzie łażenia po mieście, słuchajcie. Okej. Eee, plac cmentarny. Teraz aż na, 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 na zachód, aż dojdziemy do placyku. Eee, jesteś za bardzo zmęczony, patrzcie, właśnie. Dlaczego między innymi noszę przy sobie około dwadzieścia dwa kilo e, przedmiotów. Jak weźmiemy sobie na ekwipunek, możecie zauważyć, że ja sobie trochę nakupowałem. Nie wiem, czy może nie potrzebnie, patrzcie, mam troszeczkę ciastek. Mam ze dwie jakieś słabe przemikstury loksów, widzę, że one też trochę ważą. Eee, co my tutaj mamy jeszcze? dziewięć butelek wody ponad mamy. Mamy sześć bochenków chleba eee, przy sobie, nie? I to wszystko troszeczkę waży. Eee, lamp, mamy dwie lampy, jedną możemy sprzedać, bo tak naprawdę kupiłem na zapas, myślę, że to się będzie zużywać, a się chyba nie zużywa. E, butelki wody, słuchajcie, ciastko, no, trochę to wszystko waży. Odpoczywaj. Ale spokojnie, co się zje, to się z, z, nieco się zelżymy. Widzę, że złote monety też, słuchajcie, widzicie, ważą. Dlatego trzeba będzie troszeczkę przy tych złotych monetach e, jeszcze ten, jak to się nazywa, e, zapisz, dobra. Dlatego przy tych złotach, tych monetach e, trzeba będzie później do banku skoczyć i je po prostu od, nie pamiętam, zdeponować właśnie. E, po prostu trzeba będzie te pieniądze wyłożyć do banku. Dobra, jesteśmy na ulicy Cmentarnej. E, ulica Cmentarna, jeszcze raz na wschód, ul, przepraszam, na zachód, ulica Cmentarna, placyk, dobra. E, teraz wystarczy, że pójdziemy sobie, e, będziemy tak iść na dół, aż dojdziemy do ulicy Ogrodowej. O, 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 o. Dobra, jesteśmy na ulicy Ogrodowej. Teraz po prostu je, pójdziemy sobie jeszcze raz właśnie, bo przestrzeliśmy na północ, na O. I jesteśmy teraz w holu łowców, w holi łowców, gdzie tutaj jest, to jest nasza, słuchajcie, e, e, nasza własna gildia. I teraz będziemy mogli sobie troszeczkę potrenować. Dobra, e, so jest sklep dla łowców, to sobie, albo wiecie co? E, lista. Zobaczmy, co oni tutaj mają. Cisowy łuk, o proszę, dla nas łuki mogą być dla nas bardzo fajne, chociaż w sztylety żeśmy poszli, ale podejrzewam zwykły łów. Eee, bełt, strzała, potępiona zwykła prosta proca. A patrzcie, myślałem, że może coś tu będą mieli z, em, ze sztyletów, a okazuje się, że jednak nie. No ale dobra. Eee, może to zaraz, zaraz sobie z nim pogadamy. Najpierw musimy zagadać tutaj, gadaj mistrz. Eee, o naszej gildii. Cóż, jesteśmy jedną z najstarszych gildii w tym mieście. Od dawna działamy tu pod różnymi nazwami. Kiedyś byliśmy gildią myśliwych, później powstał odłam zwany Gildia Drwali. Eee, coś dali masowo lasy? Eee, przez wiele lat wyodrębniały się jeszcze gildie traperów, pasterów, pasterzy, eee, ale traktat z tysiąc setnego scalił je wszystkie właśnie w gildię łowców. Eee, Dobra, z nim sobie jeszcze zaraz pogadamy. E, ale teraz tak, pomoc trenuj. Eee, u ludzi znających na rzeczy możesz rozwijać swoje trenując je. Współczynnik jest sześć, siła, zręczność, ok, czyli to trenuj jest na siłę, e, a teraz e, e, teraz tak, e, momencik, trenowanie, e, e, a pomocą może inteligencja, e, czyli to jak szybko się uczysz oraz ile przybywa ci mana po zdobytym e, poziomu. Dobra, a może teraz tak, czyli pomoc, pomoc, ćwicz. E, umiejętności wymagają ćwiczenia, które okej, zawsze zabiera jedną praktykę, jednak stopień zaawansowania umiejętności może wzrosnąć przy wielokrotnym jej używaniu. Dobra, czy jak mamy umiejętności, to teraz możemy w sztylety. Oczywiście, że jak główną bronią teraz dla nas są sztylety, to nie ma sensu jakiegoś sokolego wzroku wykorzystywać, czy tam opatrywania ran, chociaż opatrywanie ran to jak najbardziej się przydaje. Eee, potrzebujemy na chwilę obecną jak najbardziej wzmocnić nasze współczynniki obrażeń, więc spróbujmy ćwicz sztylety. O! Proszę. E, bierzesz się ostro do nauki. Kolejne godziny schodzą na zgłębianiu niuansów, umiejętności sztylety. Umiejętności, zobaczmy, siedemdziesiąt jeden procent. Nice. Dobra, oczywiście, że my tutaj e, dalej ćwiczymy te sztylety, mieliśmy tam czternaście sesji, więc... O, weźcie, zobaczcie. To strasznie nam zjedz chleb oraz wypij wo- butelka, butelka wody. Nas to strasznie ten bierze i jeszcze raz ćwicz sztylety, sztylety. Nastała północ. Eee, dobra, pieczołowicie analizujesz wiedzę. Troszeczkę nam też tutaj możecie zauważyć, że od tego chyba... Eee, czy mi się tylko zdawało? A nie, zdawało mi się, że troszeczkę tutaj naszego e, sześć staminy zeszło. Umiejętności. siedemdziesiąt cztery procent. E, czyli im dalej idziemy, tym troszeczkę trudniej jest to wszystko e, machnąć, ale weźmy jeszcze ćwicz, ćwicz, ćwicz i ćwicz. E, wypij butelka wody, zapisz. E, umiejętności i zobaczmy siedemdziesiąt dziewięć procent. Dobra, jeszcze jedno sobie machnijmy. E, czy ja wypiłem tą butelkę wody? E, jesteś mocno spragniony, wypij. Właśnie. E, literówka by się tu pojawiła, możecie zauważyć. Okej. E, zjedz. Patrzcie, dobrze, kupiłem ten cały chleb, ale on, słuchajcie, schodzi przy, e, przy rasowaniu swoich umiejętności. Dobra. Weźmy jeszcze raz, ćwiczmy te sztylety. E, I teraz zobaczmy sobie nasze umiejętności. Jeszcze, patrzcie. Ćwicz. Niech będzie osiemdziesiąt procent. Chcę mieć osiemdziesiąt procent. Sztylety. To jest nasza główna broń w tej chwili. Eee, umiejętności. Dobra, zapisz. <clears throat> osiemdziesiąt jeden procent to już jest bardzo e, dobra. Myśmy w poprzednim odcinku mieli sześćdziesiąt jeden, teraz mamy osiemdziesiąt jeden, więc już nasza częstotliwość zadawania obrażeń powinna być bardzo wysoka. Dane. E, mamy cztery sesje treningowe, patrzcie. Dobra, to teraz dobrze to wykorzystajmy. Umiejętności.
Eee, moglibyśmy to dalej w sztylety ładować, ale myślę, że na chwilę obecną mm, możemy sobie z tym przystopować. W łuki. E, gra nas sobie wyposażyła jeszcze ewentualnie w umiejętność nad łukami. trzydzieści procent, czyli sugeruje, że powinniśmy w tą stronę pójść. E, trzeba byłoby tylko zorientować się mniej więcej, jak wygląda e, walka w ogóle, jeżeli chodzi właśnie o korzystanie z łuków. Więc może najpierw, jeżeli już, to spróbujmy przy zarabianiu troszeczkę pieniędzy zapoznać się z mechaniką działania łuków, a dopiero potem nie pójdziemy. E, moglibyśmy w następnej, e, następnej, wiecie co, albo skradanie rzucić, żeby przedostać się za linię wroga, albo ewentualnie opatrywanie ran, bo do opatrywania ran zawsze się może przydać w jakiejś krytycznej dla nas chwili, ale to potem. Dobra, teraz tak. Mamy sesji, słuchajcie, jeszcze samych treningowych osiem. E, I powinniśmy którejś sobie z naszych e, ogólnie statystyk tutaj do siły, albo do innego czegoś takiego tutaj sobie e, sprawdzić. E, dane umiejętności. Aj, ja głupi. Tutaj mamy przede wszystkim nasze, słuchajcie, e, na, e, na nasze informacje przede wszystkim o kondycji, o zręczności i tak dalej, i tak dalej. Zręczność najpewniej będzie nam potrzebna do u, używania łuków, siła oczywiście do sztyletów. W chwili aktualnej najbardziej używamy siły, nie? Chodzi przede wszystkim o zadawane obrażenia. Jeszcze możemy się zorientować zręczność. Tutaj szybciutko. Eee, a nie, jednak wybaczcie, chybienia, czy uniknąłeś ciosu wroga, więc wiecie co? Trenuj siła, sobie teraz zobaczmy. Eee, dane. dwadzieścia jeden, dobra. Trenuj zręczność. Eee, weźmy sobie jeszcze raz zręczność oraz trenuj siła. Eee, te dwie nam się, dwa współczynniki nam się przydadzą. Inteligencja czy mądrość. Teraz tak, któryś tutaj, e, któryś z tych e, czynników, mądrość albo inteligencja, powodował, że możemy otrzymać więcej sesji treningowych bądź ćwiczeniowych. E, mądrość. Warto w coś takiego inwestować. E, o właśnie, patrzcie. Ten współczynnik odzwierciedla twoją mądrość, od której zależy na przykład to, ile dostaniesz sesji ćwiczeniowych po zdobyciu poziomu. Dlatego między innymi, słuchajcie, już jak od trzeciego, czwartego poziomu nie opłacało się mi siedzieć między innymi w Hexenlore, ponieważ jeżeli bym zdobywał tam na przykład dziesiąty poziom, nie inwestując punktów w taki taką na przykład statystykę, to tracę w rzeczywistości, nie? E, inteligencja. W inteligencji chyba e, jak szybko się uczysz oraz ile ci przybywa mana po zdobyciu poziomu. E, to inteligencja też mogłaby się przydać na przykład jak używamy stale jakiegoś E, jakiegoś e, na przykład sztyletów albo mieczy i to faktycznie mogłoby się przydać, ale myślę, Że na początek, wiecie co, jeszcze troszeczkę pójdziemy w mądrość, czyli, czyli e, trenuj mądrość. Weźmiemy to tak, e, mądrość, e, trenuj mądrość. Z dwa, trzy, dane. Mamy jeszcze jedną sesję treningową. Eee, mądrość mamy trzynaście, inteligencję osiem, kondycja. Wiecie co? I ostatni punkt ewentualnie, dobra, niech będzie inteligencja. Inteligencja. Dobra. Wykorzystaliśmy już wszystko, co żeśmy mieli do wykorzystania. Eee, ha, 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 ha. I teraz sobie możemy przejrzeć przede wszystkim, co dalej, słuchajcie, co dalej. Wykorzystaliśmy wszystkie nasze możliwe e, tutaj e, punkty. Powinniśmy chyba ewentualnie pójść e, za tym e, questem, który nam dał tutaj Mag Lothar i spróbować go wypełnić. E, Skuldust, pamiętam, było na północy. Tędy jak się idzie przede wszystkim tym traktem, można dojść na, do Skuldust, trzeba tam uważać, tam jest trochę bestii i można oberwać po głowie. Dlatego na... Skype. Nie mówcie, że, nie mówcie, że wam się nie skojarzyło. Skype. Nie używam tego, nie używam tego programu od lat. W ogóle. Może jak byłem w gimnazjum, używałem Skype'a. A do tej pory pamiętam ten cholerny dźwięk. O rany. Nie, to, to jest chore. Nie, ja muszę aż nie, ja muszę zmienić muzykę. Nie, to jest złe, to jest złe, nie. Wow. Po prostu coś we mnie no, no, normalnie aż nie, nie, nie mogę po prostu, nie, aż mnie bierze coś w środku na, na ten dźwięk Skype'a, nie. Ach, okropne. No, ale dobra, słuchajcie. Eee, mo możemy sobie jeszcze ewentualnie, wiecie co, to dobra, na koniec ewentualnie jeszcze sobie zagadamy z barmanem, zagadaj barman. Eee, nie macie nic do powiedzenia, aha, okej, czyli tyle na ten temat było. Myślę, że na, na następny odcinek, ewentualnie jeżeli tu się trochę potnie, bardziej okaże się, że jest troszeczkę więcej czasu, e, wezmę, słuchajcie, będziemy zbierać te całe ziółka. Ja jeszcze tu spróbuję podekspić troszeczkę naszą postać, e, a, a żeby przede wszystkim e, nie startować, wiecie co, tam od razu jak pójdziemy do Skuldust, żeby być troszeczkę mocniejszym i nie startować od razu do tych potworów takim jeszcze gołym, bo boję się, że jednak możemy być za słabo przygotowani. Także co? Do zobaczyska do następnego. Dobra, jeszcze jedna rzecz, słuchajcie. Eee, przeszła koło tego, ko, ko, tuż obok, słuchajcie, spacerowiczka, postanowiłem ją zagadać i chociaż durny, ale szykuje się, słuchajcie, ten quest, za który zawsze może coś jednak zyskamy. Zagadaj ee, spacerowiczka. Eee, szukam pracy. Nie potrzeba czasem zabić jakiegoś smoka. Mm, Tak, po mieście krążą takie plotki, że pomagasz czasami ludziom w nietypowych problemach, a także sporo podróżujesz. Może faktycznie mógłbyś mi pomóc. No niewykluczone, o co chodzi. Ponad miesiąc temu ktoś ukradł mój kufer. Kiedy wracałem powozem z Dominon, nie było tam nic bardzo cennego, oprócz jednej rzeczy, choć to ma tylko wartość sentymentalną. Chodzi o suknię, którą mam po matce. Suknia była ciemnozielona z ciemnozłotą koronką wzdłuż dekoltu. Miała odkryte plecy i bufiaste rękawy. Gdybyś znalazł ją gdzieś w trakcie swoich wędrówek, przynieś mi ją, choć niestety nie będę mogła ci wynagrodzić. I o ile nie wiem, czy jest sensem jakoś specjalnie może ulatać się za tą całą, e, słuchajcie, e, sukienką, to jeżeli gdzieś faktycznie po drodze nam się ona natknie, e, zawsze możemy, słuchajcie, ją ewentualnie po prostu zwrócić. A kto wie, może jednak coś ją albo nie zarobimy, albo przynajmniej sesja treningowa zawsze będzie, słuchajcie, w porządku. E, e, nie ma sprawy, jeżeli na nią trafię, na pewno, na pewno ci ją e, przyniosę. Bardzo będę ci za to wdzięczna. Dobra, więc sobie przygody sobie zobaczmy. O, drobna przysługa. Eee, możemy jeszcze ewentualnie spójrz na przykład właśnie między innymi spójrz e, spacerowiczka. Eee, jedna tylko po prostu rzecz. Eee, wybrała się na przechadzkę po swoim rodzinnym mieście, ale zapewne i tak ma sztylet ukryty gdzieś pod ubraniem. Lepiej nie szukaj. Ach, po prostu uśmiechnąłem się delikatnie na ten nawias, nie? Także no, do zobaczyska w następnym.